Dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie, witam i widownię, i naszych szanownych nauczycieli, jury, ale także uczestników. Cieszę się, że wspólnie możemy dziś świętować piękno słowa mówionego, wyrażonego z pasją, pasją i emocjami. Zanim zaczniemy, pozwólcie, że przedstawię nasze szanowne jury, w którego skład wchodzą pani Marta Mleczak, pani Ania Dubaniewicz oraz pan Krzysztof Garbaciak. Dokładnie. Jury będzie oceniać dzisiaj i dobór tekstu, interpretację, dykcję, ale także ogólne wrażenie artystyczne. Konkurs został podzielony na dwie kategorie. Pierwszą kategorią stanowią uczniowie klas jeden trzy, a drugą uczniowie klas cztery osiem i w takiej kolejności również będą występować. Zaprezentują oni wybrane przez siebie wiersze. Prosimy o ciszę i uwagę podczas występów, tak? Jak widzicie, nie mamy mikrofonów, nie mamy nagłośnienia, więc od Was wszystko zależy, czy będziemy dobrze słyszeć, czy też nie. No i w takim razie możemy już zacząć. Jako pierwszy wystąpi Jakub Jagielski z utworem Kaczka Dziwaczka autorstwa Jana Brzechwy. Zapraszamy.
Jan Brzechwa, Kaczka Dziwaczka. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Toż obok była apteka, poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do kaczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczków paczkę, by pisać listy drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. O, Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł, jak należy w rytwannie. Lecz wtem ją obiad podając, po kaczki zrobił się zając, w dodatku cały w kuleczkach, taka to była dziwaczka.
Bardzo ładnie, bardzo dziękujemy. Jakieś słowo od jury?
Ja mogę zabrać. Kuba, bardzo mi się podobało to, że zachowałeś opanowanie. Bardzo wyraźnie mówiłeś i to jest, są naprawdę duże atuty. Podobało mi się, jak zaznaczyłeś też w wypowiedzi w wierszu. Także bardzo mi się podobało, świetna robota. Ćwicz dalej i to będzie naprawdę świetna, świetna postać, myślę, recytacji.
Brawo.
Brawo.
Dobrze. A teraz na scenę zapraszam Karolinę Andrzejewską z utworem Samochwała Jana Brzechwy.
Trzy, dwa, jeden, jedziemy! Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daj słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Brawo! Pięknie dziękujemy. Karol Ciachacz jeszcze pewnie jury ma coś do powiedzenia.
Karolina, gratulacje przede wszystkim, że zapamiętałaś cały tekst. Duża swoboda w twoim wystąpieniu, duża pewność siebie i przede wszystkim tekst idealnie dobrany do ciebie. Gratulacje.
I jeszcze z Litusią. I jeszcze z nią. Jesteś super.
Dziękuję. Wy też jesteście wielką.
My też dziękujemy.
Dziękuję.
A teraz na scenę zapraszam Janka Wszołę z utworem Żurugar.
Żaba waży żuru gar, a pod garem drżący żar. Żur ze w garze, gar na żarze, to się skończy na pożarze, a żur darze ceste. Niech się żaba zaróz strzeże. Smaży żaba smarcu wór, w garze wrze gorący żur. Żółwik żabę żercią zga, niechże żaba żuru da. Żółw zazera wrzący żur, żaba żuje smarcu wór. Pusto w garze żółw się marze, już nie rzędzi o pożarze. Postaw żabo gar na żar, zróbże jeszcze żuru gar. Żaba waży żuru gar, a pod garem drżący żar. Żur ze w garze, gar na żarze, to się skończy na pożarze.
Świetna robota, Janie.
Brawo, Jasiu, ja chyba zostanę twoją fanką teraz. A poza tym mam taką ochotę na żurek po tym twoim wierszu. No, zrobiłeś mi teraz smaczka na obiad.
Żurek, ale fajny wiersz.
Piękne to było.
Brawo!
Brawo.
Brawo!
Pięknie w ogóle, jaka dykcja w ogóle, Jasiu.
No, nie był to łatwy utwór.
Niesamowicie, no bardzo trudny utwór, super.
Utwór?
No tak, wiesz, Żurugar.
Proszę pana, ja będę musiała
To twój ulubiony był,
Super, możesz już, Janusz,
chyba opowiedzieć.
Jasiu?
Brawo.
usiąść.
Proszę pani, ja chyba będę musiała powiedzieć, um, jak się nazywa um, mój ten i jaki jest autor, a raczej autorka.
Dobrze, to powiesz. Dobrze, jak przyjdzie na ciebie... Dobrze, super, jak przyjdzie na ciebie kolej, okej?
Bo to jest z książki i tak dokładniej to jest piosenka, którą przemieniłam na wierszyk.
Dobrze, może tak być. Natomiast teraz zapraszam serdecznie Weronikę Szukałę w utworze Okulary Juliana Tuwima.
Biega siecie pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w słoniach i surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach chłop się wracał. Masaż, szlafrok, pan Tomasa. Skandal! Krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą na kanapie. Wszędzie szuka po skasapie. Szpera w piecu i w kominie. W mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać. Już policję zaciązywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazłem, okazało się, że je ma na własnym nosie.
No, super. Chodź, Weroniko, jeszcze do nas na moment. Jury pewnie chciałoby tobie powiedzieć kilka słów.
Weroniko, gratulacje. Wielkie brawa za opanowanie tego wiersza na pamięć. Masz w sobie wiele rytmu. I przede wszystkim Werka, tu jestem. Widać było, że tobie jest blisko do śpiewania.
Nie. No bo Wera pewnie lubi śpiewać.
Tak. Brakowało ci tylko melodii do tego wszystkiego. Gratulujemy, Wera.
Dobrze, to teraz na scenę zapraszam Adama Płończaka z utworem Słoń Trąbalski Juliana Tuwima.
Był sobie słoń. Wielki jak słoń. Nazywał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był słoniarski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słonia. I trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe. Oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na kawę. Na pół do dwunastej. Przychodzą. Ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na zwierzętym dworcu.
Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę. Miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha słonięta, ale ich imię nie pamiętam. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet jej własne imię nie wymawia. Gdy się na przykład komuś przedstawia, często się przyznaje Tomasz Trąbski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką jakby sześć lat. A to nie, zapomniał. Co do kowala kiedyś powiada. Idź do doktora, niechaj cię sprawdza. I chcę wyleczyć stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. No, prawie czego chciałem. Błąka się, krąży, jest coraz później. Że upokój się i zaprzytomniał. Przypomniał sobie, co to zapomniał. Wynik podmuchał, zajrzał do zajrzał do oka, Tomasz Trąbalski. Pierwszy, panie Trąbalski. Codziennie na, na głowy wody kupełek oraz zrobił łebek i krótko za sekundę trwały i super. Trochę wspaniały. Będę poleciał Tomasz do domu. Żona krzyka. Co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No, chciałem... Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem.
Bardzo dziękujemy. Chodź do nas jeszcze Adam. Pewnie jury ma kilka słów dla Ciebie do powiedzenia.
Adasiu? Adam, po prostu ja jestem zachwycony, jak ogromną, jak ogromną ilość tekstu zapamiętałeś, Adaś. Wspaniale, w ogóle dynamika tej wypowiedzi była znakomita. Opowiadałeś to jak wspaniałą historię, więc ja się wczułem, nie wiem jak reszta. Wczuliście się?
Ja nie słyszałam.
Bo to była historia ciekawa. Adaś opowiadał tak, jakby, jakby to było naprawdę. Dziękujemy serdecznie, super Adaś.
Brawo. Adaś,
Idę zaśpiewać moje.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy. A teraz na scenę zapraszam Karola Czawiaka-Garcię w utworze Entliczek Pętliczek Jana Brzechwy. Nie ma. Okej, to zapraszam kolejną osobę, Dominika Pietrzaka z utworem Dyzio Marzyciel Juliana Tuwima.
Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat! Leżałbym sobie jak leżę na tej murawie świeżej, wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł.
Brawo! Świetnie, bardzo dziękujemy. Dominiku, podejdź jeszcze tutaj na chwilkę, jeżeli macie coś do powiedzenia.
No, Dominik, to było cudowne i jeszcze ten tekst, tak się rozmarzyłam, <laughs> nabrałam ochoty na czekoladę.
No tylko tekst.
Lody, chyba pójdę po szkole na lody. Przepięknie, prawie śpiewająco to zrobiłeś.
Ja bym miała ochotę na wafelka z
Jeszcze zapamiętałeś cały ten tekst, znakomicie.
Tak. Mhm, brawo.
Super.
Brawo jeszcze raz. Dobrze, na scenę zapraszam Weronikę Waligórę z utworem Na Wyspach Bergamutach Jana Brzechwy.
Jeszcze czego? Trzymajmy. Trzymajmy. Trzymamy za ciebie kciuki.
A, będzie mnie zniszczą.
Wygraj. Wygraj, wygraj, wygraj.
Na wyspach Bergamutach podobno jest katapulta. Widziano także osła, którego mucha niosła. Jest kura samotrajka niosąca złote jajka. Na dębach rosną jabłka, drewno stoją czapka. I jest wieloryb stary, co nosi okulary. Owoce są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. I słoń z trąbami dwiema, takiej wyspy nie ma.
Brawo!
Świetnie, Weronika, bardzo dziękujemy. Jury?
Weronika, wielkie brawa za twoją odwagę, że do nas tutaj wyszłaś. Wyglądasz, prezentujesz się cudownie. Nasz wiersz, ten twój wiersz przeniósł nas, myślę, wszystkich na wyspy i czujemy się już w takim klimacie wakacyjnym. Dziękujemy.
Brawo!
Tak, Wera wygra! Albo ja wygram, nie wiem już, kto może wygrać.
Dobrze. I zapraszam teraz ostatnią uczestniczkę kategorii klas jeden trzy. Przed nami wystąpi Joanna Oraczewska w utworze jakimś tajemniczym o kotach. Proszę.
Mój utwór jest o kotach. Jest autorstwa um, Liz Pichon. Jest z siódmej części Tomka Łebskiego, fajnej książki. Zaczynam. Jestem cichy jak myszka, która w cudzych domach mieszka. Nie jestem wybredny, wszędzie jest mi dobrze. Byle było ciepło, lubię sobie podjeść. Nie usłyszycie mojej przechadzki. Zdepczę co popadnie, wymknę się z zasadzki. Trawa dom ogródek, nie dam się przegonić. W nocy dziwne rzeczy chodzą mi po głowie. Dni całe przesypiam, gdzieś sierść mi wypadnie, tam się zadomowię. Jestem kotem, jestem kotem. Sierść zostawiam wszędzie, piję mleko, lubię mruczeć. Nigdy mnie nie przechytrzycie, z waszych planów nic nie będzie. Gdy ruszę na łowy, to was będę za nos wodził i usiądę wam przed domem i będę zawodził. Póki miska będzie pełna, kumpla będę musiał zgrywać, a gdy dno zaświeci, przyjdzie czas się zmywać. A jeżeli kiedyś zniknę, nie róbcie afery. Mieszkam teraz u sąsiadów, tutaj jest mi dużo lepiej, jeśli mam być szczery.
Jasiu, jeszcze pewnie kilka słów od jury.
Niesamowite. W ogóle e, skąd znalazłaś ten utwór? Gdzie, gdzie go spotkałaś? Gdzie, gdzie czytałaś to?
W, w pewnej fajnej książce ym, Tomek Łebski Niezły Szczęściarz, to jest siódma część.
Mhm. Siódma część.
No.
Wspaniale, że e, zrobiłaś tu ruch sceniczny. Co, e, sama wymyśliłaś ten ruch sceniczny?
Ym, ten hop?
Tak?
Tak.
Tak, znakomicie. Podobało mi się, że z taką, z takim, z taką żywiołowością to wykonałaś. Bardzo dobrze, to piękna w ogóle dykcja. Znak, wszystkie głoski były słyszane. Słyszeliście dobrze cały tekst?
No, przepraszam, że trochę to śpiewałam, bo po prostu...
Znakomicie. Po prostu w duszy ci gra muzyka, no nie?
Ym, no po prostu ja nie potrafię tego nie zaśpiewać.
Super. To było bardzo fajne, w rytmie, z melodią w takim razie.
No ale chyba to było jako wierszyk liczone i dobrze.
Gratulacje. No oczywiście, no to był jednak wiersz. Super, bardzo się cieszę.
Bardzo jeszcze raz.
Ale...
Brawo.
Tam to jest jako piosenka, ale ja to lekko przemieniłam na wiersz. No bo słowa były wtedy bardziej, bardziej piosenkowe, a ja to troszeczkę z
Bardzo dobrze.
Pamiętajcie, że każda piosenka może być też wierszem, także gratulacje do, do, za dobór tekstu.
wierszyka.
Super.
Jak ta piosenka może być wierszem?
Brawo. Każda piosenka może być wierszem.
Dla mnie to jest skomplikowane już. No ty zrobiłaś wiersz z piosenki.
A na Wyspach Bergamutach też śpiewamy przecież.
To ja też zrobiłam.
Dobrze, moi drodzy, tak jak mówiłam, to już była ostatnia uczestniczka kategorii jeden trzy. Teraz zaproszę tutaj uczestników kategorii cztery osiem i pierwszy wystąpi Ksawery Borowski w utworze Nic dwa razy Wisławy Szymborskiej. Wielkie brawa.
Nic dwa razy się nie zdarzy. Nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża? Czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godzino z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie.
Brawo. Widziałam, Ksawery, że trochę zestresowany byłeś, co?
Brawo, Ksawery, bardzo wzruszający wiersz i słychać było, że ciebie chyba też trochę wzruszył, co? Trochę cię poniosły emocje tutaj w sensie pozytywnym, że wyczułeś go. Ja jestem mega dumna, że jednak wyszedłeś na tą scenę i dobrałeś bardzo dobrze wiersz. Super.
Brawo. I na scenę zapraszam Tymona Bandziorskiego z utworem Okulary Juliana Tuwima.
Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary?
Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palce do macaca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka w zdefansawie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę zaczął zrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chcę wierzyć! Znowu zerkał. Znalazł są! Okazało się, że ma je na własnym nosie. Koniec!
Bardzo ładnie było.
Szymonia, zapisałam sobie po twoim wystąpieniu. Dynamika, płynność, emocje. Czuję się taka pełna. Dałeś mi wszystko, czego oczekiwałam. Dziękuję. Super.
I na scenę zapraszam Zuzannę Baranowską z utworem Samochwała Julia, Juliana Przechna.
Znowu! Ale posłuchaj, znowu! Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztrofnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, milutka, słodka i pogodna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Wielkie brawa, Zuzia.
Zuzia, super miks sceniczny, taki teatralny bardzo, ale wiem też, że pokonałaś bardzo dużo e, takiej tremy, ale pamiętajcie, że zawsze trema, e, każdy artysta ma tremę. Jedni po prostu ją lepiej ukrywają, drudzy troszeczkę gorzej. Ale świetnie, Zuzia, sobie z tym poradziłaś, świetny dobór tekstu i przede wszystkim świetna pamięć. Gratuluję, bardzo fajnie.
Dobrze, moi drodzy, to już wszyscy uczestnicy tego konkursu. Dziękujemy im za odwagę, zaangażowanie i no przepiękne występy. Teraz zapraszam jury na naradę. Wyniki ogłosimy za kilka, kilkanaście minut.